W tym filmiku, Szanowni Państwo, dowiecie się, jak dołączyć do kursu na Moodle oraz jak korzystać z zawartości takiego kursu. Po pierwsze, musicie włączyć przeglądarkę internetową oczywiście i wpisać powyższy link, a następnie kliknąć w zaloguj się. Dostaniecie Państwo nazwę użytkownika oraz pierwotne hasło, aby się zalogować. Tylko ta część nas interesuje, tej nie używamy. Ja pozwolę sobie użyć już zapamiętanego loginu. Co musicie zrobić po pierwszym logowaniu? Kliknąć tutaj w swoje dane, preferencje, a następnie zmienić hasło, żebyśmy mieli zmienione hasło, żeby nikt nie zalogował się na nasze konto ponownie. Jak łączyć się i dodawać do kursu? Już Państwu pokazuję. Klikamy tutaj w przeszukaj kursy. Działa to również na smartfonach. No i co? No i wpisujemy na przykład fragment kursu lub nazwę całego kursu i wyszukujemy szukaj. Mamy tutaj z dobrodziejstwa doktora Zamory kurs, P P U Z kurs testowy. Klikamy tutaj, aby wejść do kursu. Wpisujemy hasło, które otrzymaliśmy, tak jak wspomniałem, od prowadzącego zajęcia. I jesteśmy tutaj w module testowym, znaczy ten moduł, ten moduł jest modułem testowym, natomiast tutaj będziecie mieli Państwo tematy Waszych zajęć i, i zadania do wykonania. Na każde konkretne ćwiczenia będziecie musieli Państwo zaznaczyć w module frekwencja. Tutaj pojawi się Wam dane zajęcia, pojawią się Wam w tym miejscu i musicie kliknąć, że jesteście aktywni czy obecni. Następnie już wracamy tutaj do kursu. Następnie możecie korzystać z informacji, na przykład zamieszczonej prezentacji, tutaj jest plik Word, jakiegoś linku na YouTubie, czy zasady wykonania projektu będą tutaj wyżej określone. I mniej więcej w ten sposób poprzez kliknięcie na dany plik macie możliwość ściągnięcia takiego pliku. Wystarczy kliknąć lewym przyciskiem myszy, a następnie dać zapisz plik i tak dalej, i tak dalej. Ostatnia rzecz, jaką Państwu chcę pokazać, to dostęp do kursów, na które już jesteście zapisani. Wykonuje się to w bardzo prosty sposób, a mianowicie koło Waszego imienia i nazwiska klikacie w kokpit, a w tym miejscu przegląd kursów wyświetlą Wam się kursy, na które jesteście zapisani. I klikając na poszczególne kursy, gdzie mamy odpowiednie nazwy do kursów ułożonych alfabetycznie, wchodzicie na dany kurs, a następnie korzystacie z zawartości tutaj kursu. To tyle. Dzięki.